Tutaj jest taki красненький кончик.
VENI prowadzi właśnie tym kantem tam w środku. Później trochę w prawo i gdzieś tam jest stan pod tymi ryskami. O, widać, widać spity. Gdzie tu, delikatnie w prawo. O, i tam chyba widać stan. I dalej na wprost do góry. Pierwszy stan. I tutaj widać ładnie tym kancikiem prowadzi na wprost do góry, a dalej nie widać. Jakoś poprzez okop, ale po lewej. Tym noskiem. Gdzie mój palec? O. Tym noskiem i na wprost do góry. Zrobionych pierwszych dwa wyciągi. sześć siedem niby, ale raczej soft. I zaraz się szykujemy na trzeci. Sergiej prowadzi. Będzie szło tutaj, tam do góry.
O, widzę tam spity. O, здесь пищ, что надо.
Мне кажется, ты ползешь по земле на этих. Так здесь. Фон не тот.
Gdzie tam Tatry, Tatry. Ładny łańcuch do zjazdów. Tutaj widać kolejny speed. A tak naprawdę prowadzi tą płytą do góry. I dalej nie jestem pewien, czy troszkę w prawo, czy po prostu na wprost do góry. Ale już ma być łatwo. VENI. Ciekawe, co to znaczy.
Они? Аббревиатура.
VENI, VENI, VENI. Siódemka, ale
Łatwo.
trudna siódemka. Yep. Там смотри, как классно Каспровый смотрится.